Zakład Wyrobu Sprężyn Fedah to wyspecjalizowany dostawca najwyższej jakości sprężyn technicznych dla przemysłu górniczego, maszynowego, hutniczego, energetycznego, motoryzacyjnego, budowlanego i elektrotechnicznego. Firma działa od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Z roku na rok rozwijamy się i inwestujemy w firmę oraz wykwalifikowanych pracowników, aby zapewnić optymalne warunki do wykonania niezawodnego wyrobu. Nasz zakład ma nowoczesny park maszynowy. Dysponujemy automatami do produkcji sprężyn najwyższej jakości, zespołem tokarek, zespołem frezarek, pras, zwijarek, walcarek, młotów pneumatycznych oraz gilotyn. Mamy własną narzędziownię produkującą matryce i oprzyrządowania do krótkoseryjnych zamówień. W zakładzie są też kompleksowe linie do obróbki cieplnej. Wszystkie nasze wyroby otrzymują świadectwo kontroli jakości trzy jeden. Realizujemy dostawy w krótkich terminach i oferujemy konkurencyjne ceny.